Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest, moi drodzy, materiał z gry World of Tanks Modern Armor. Dzisiaj jest 27 sierpnia, kiedy nagrywam, godzina 15:53, a moi drodzy, <clears throat> mam wam do zaprezentowania nowe czołgi w drzewie amerykańskim, które się pojawiły 24 czerwca. Nowa linia amerykańskich czołgów ciężkich i to aż całe 5 sztuk. Całe tak, 5 sztuk, nie żadne 8, 9, nie. Moi drodzy, całe 5. Także <clears throat> czołgi wersji, czy też rodzaju Y, moi drodzy. Czołgi Y. Tak to się one nazywają. Moi drodzy, <clears throat> mamy tutaj właśnie czołg Pawlaka M2Y, M3Y, M6Y oraz M5Y. Myślałem, że szóstka jest po piątce, no ale najwidoczniej myliłem się. Najwidoczniej po cyfrze numer 6 następuje cyfra numer 5. Najwidoczniej źle mnie w szkole uczyli, no ale cóż, no zobaczymy w takim razie. <clears throat> No dobrze, moi drodzy, mamy pierwszy pojazd, jest to czołg Pawlaka. Proszę bardzo, prezentuje się on następująco. No, sam wygląd tego czołgu jest nawet, jeżeli śledziliście moje materiały z pierwszych bitew, to z różnych poziomów, no to tam <clears throat> wiecie, że czołgi Pawlaka pojawiały się dość często. No, ogólnie sam pojazd wygląda trochę dziwacznie, jak na czołg amerykański, biorąc pod uwagę pancerz i to, że karabin maszynowy ma zamontowany poza działem głównym, tylko w jakimś takim dziadostwie nieruchomym, tylko i wyłącznie ono jest nieruchoma, także totalny bezsens. Plus drugi karabin maszynowy M2HB na wieży, tylko że on jest tak ustawiony, że otwieranie włazu dowódcy, no to w ogóle zwróćcie uwagę, kurwa, jak ten karabin maszynowy na wieży jest zamontowany.
No nie wiem, kto to robił, ale nie wiem, kto go projektował, ale pewnie pan Pawlak go robił, to nie myślał za bardzo o... <clears throat> Dobra, tam jebać. Przejdźmy do pojazdu, do historii tego pojazdu. W 1944 roku Leon Pawlak, czyli Polak albo Amerykanin polskiego pochodzenia, przedstawił koncepcję pojazdu, którego model zbudowano w formie miniatury z odlewanym kadłubem. Jego koła napędowe umieszczono z przodu, a działo kalibru 76 mm zamontowano na oryginalnie zaprojektowanej wieży. Załoga liczyła 4 osoby. Pojazd miał być wyposażony w elektryczny układ przeniesienia napędu i silnik diesla, który mógł go rozpędzić do 40 km na godzinę. Tych danych nie udało się zweryfikować, gdyż nie zbudowano żadnych prototypów. Także mamy czołg miniaturowy? Tak można chyba to określić. Więc no, można do niego dojść z czołgu ciężkiego T1. Z poziomu 5 od razu przechodzimy na czołg Pawlaka. Następnie mamy M2Y. M2Y, który wygląda dziwacznie. No wieża i kadłub nie przypominają żadnego amerykańskiego czołgu. Totalne dziwadło. No wieża, nie wiem, może to jakaś wczesna koncepcja czołgu M103, taka bardzo wczesna. No ale kadłub też no, taki nie zachwyca, powiem wam. No wieża bardzo mocno przypomina M103, ale taką wczesną wersję wieży M103. Dobra, co my tutaj o nim mamy? W 1953 roku rozpoczęły się prace nad rodziną czołgów T-95. W czerwcu tego roku przedsiębiorstwo HL Joch Company Incorporated przedstawiło 7 projektów prototypów, z których jeden nazwano M2Y. Aha, czyli to są czołgi rodziny Joch, dobra. <clears throat> Propozycja dotyczyła stworzenia czołgu ciężkiego o standardowej konfiguracji z wyglądu przypominającego M48. M48? M48, tak? M48. Ono tu.
Ni chuja nie przypominałem 48. W ostatecznie produkowanym pojeździe było jednak wiele różnic. Wieża miała miejsca tylko dla dowódcy i ładowniczego. Celowniczego umieszczono po prawej stronie kadłuba, na prawo od kierowcy. Dzięki temu rozwiązaniu wieża miała być maksymalnie wąska. Projekt anulowano i nie zbudowano żadnych prototypów. Czyli to jest czołg po prostu projektowy. Czyli tylko i wyłącznie istniał na papierze, na kartce i tyle. I szczerze, w zupełności nie przypomina czołgu M48 Patton. Absolutnie nie. Także idźmy dalej, zobaczmy, co my tam mamy. Dalej mamy M3Y. M3Y, który wygląda jak takie powiększone M2Y. Wieża, nie wiem, w ogóle kto kurwa projektuje wieżę z jakimś takim bulasem, z karabinem maszynowym z lewej strony. No okej, zrozumiałbym, gdyby to był, nie wiem, jakiś <clears throat> czołg chiński, radziecki, może japoński nawet. No ale nie amerykański, no halo. No to tak nie działa. Dodatkowo półcalówka w końcu chociaż trochę umieszczona w jakiś taki normalny sposób, no ale też mega wystaw. O Jezu, dowódca to chyba musiał stać w tej wieży, żeby z niego strzelać do samolotów. Także no nie wygląda to zbyt ciekawie, plus jeszcze tak tutaj jakiś taki wystający dzyndzel z tyłu wieży. No nie. No wygląda to moim zdaniem tragicznie. W czerwcu 1953 roku przedsiębiorstwo HL Company przedstawiło 7 schematów nowego czołgu i zaproponowało projekty kilku jego komponentów. Planowano wykorzystać ośmiocylindrowy silnik AOC 1195-5. Projekt M3Y zakładał wieżę z małym odrzutem przednim, oryginalnym projektem jarzma działa, zawieszeniem z poziomymi amortyzatorami i dodatkową gąsienicą wewnątrz głównej, która pozwalała pojazdowi utrzymać manewrowość w przypadku zniszczenia głównej gąsienicy. Projekt zawieszono, nie zbudowano prototypów. Okej, czyli mamy... A faktycznie, a nie zwróciłem uwagi, on ma... A ma dwie gąsienice. Tylko ta druga gąsienica jest taka zdecydowanie mniejsza.
Nie, szczerze mówiąc nie wiem, jakby to miało działać. Ale w sensie, że co, zrywamy mu tą główną gąsienicę i czołg może jechać dalej? I dopiero jak zerwiemy mu obie gąsienice, to czołg wtedy się zatrzymuje, czy jak? Nie wiem, trochę dziwnie to wygląda. Dobra, dalej mamy po M6Y, chociaż powinien być M5Y. Co to kurwa jest? To jest jakiś czołg atomowy? Urwa, ale on ma wielkiego cycka na tej wieży. Ja pierdzielę. Ten karabin maszynowy. Urwa mać. Przecież to jest... Jak on pokaże wieżę, to waląc w tego cyca na wieży. Nie no, <clears throat> też ma dodatkową gąsienicę. Nie no, dziwacznie to wygląda. Nie. Nie sądzę, żeby zbudowano prototyp czegoś takiego. Może makietę jak już. M6Y to jeden z projektów przedstawionych przez przedsiębiorstwo <sighs> Joch Company jako część programu mającego na celu opracowanie obiecujących czołgów. Nihuhu. Projekt zakładał szereg rozwiązań technicznych, z których najważniejszym była tak zwana rezerwowa gąsienica. Dzięki niej czołg mógł dalej poruszać się w przypadku zniszczenia głównej gąsienicy. Pojazdu nigdy nie zbudowano. Nie dziwię się. Wygląda mega dziwacznie. I dalej mamy M5Y. M5... Nie ma opcji, żeby nawet zbudowano prototyp. Ba! To jest tylko i wyłącznie szkic. To jest totalny dziwoląg, który nie ma racji bytu. Nawet Amerykanie by czegoś takiego... Nawet makiety by nie zrobili. Bo to nie ma prawa istnieć. Kadłub, kurde, rezerwowa... Nie, to absolutnie nie. Czołgi... Okej, jako projekty, jako szkice, jeszcze ta... Kurwa, karabiny... Co?
Nie ma opcji, absolutnie nie. Karabiny maszynowe w kadłubie to jeszcze na boki. Nie ma opcji. O ile jeszcze jestem w stanie zrozumieć tutaj te dwa karabiny maszynowe nad działem głównym, tak, to jeszcze jestem w stanie zaakceptować, że coś takiego mogłoby powstać, ale karabiny maszynowe w kadłubie i to na boki w czołgu amerykańskim absolutnie nie ma opcji. To nie są pojazdy radzieckie, to nie są pojazdy chińskie czy japońskie, które miałyby takie dziwactwa. Nie, absolutnie nie. Co my tu o nim mamy? Jeden z nich nazwano M5Y. Propozycja dotyczyła stworzenia pojazdu z niezwykłym przedziałem bojowym. Dowódca i celowniczy znajdowali się w bardzo wąskiej oscylacyjnej wieży, a ładowniczy w kadłubie. Pociski były przenoszone z kadłuba do wieży przez wąski kanał u podstawy wieży. Zawieszenie miało mieć poziome amortyzatory i rezerwową gąsienicę wewnętrzną, która pojazd, ok, czołg wyposażono w działo główne i 5 karabinów maszynowych. Nigdy nie został zbudowany. No. I dobrze, że nie został zbudowany. Nie ma opcji, żeby coś takiego w ogóle miało prawo działać. No faktycznie ładowniczy, nie wiem, chyba 1,50 m musiałby mieć. Gdyby coś takiego zbudowano i weszło do produkcji, nie wiem, chyba w alternatywnej rzeczywistości, nie wiem, to chyba zamek musiałby ładowniczemu głowę rozwalać za każdym razem. Albo przed każdym strzałem ładowniczy musiałby się chować, bo żeby mu głowy nie urwało. Absolutnie pojazdy są raz, że kosmiczne, a dwa, absolutnie nie mają racji bytu. O ile czołg Pawlaka jeszcze jako tako miałby sens, tak? Czołgi rodziny Y już, no nie. Może kiedyś tam, jak będzie mi się nudzić i będę nie miał nic do roboty w drzewie amerykańskim, no to może pójdę w tą linię. Kiedyś tam, ale to wiecie, to jest takie na zasadzie kiedyś tam może pójdę, a może kurde nie. Ale najpierw musiałbym się przebić przez inne maszyny, przez inne drzewa. Chociażby biegłość na T110E5 jeszcze muszę wbić. A nie mówiąc tutaj o innych maszynach, więc trochę tego jest, moi drodzy. Sam pojazd, sama koncepcja takich czołgów absolutnie nie ma racji bytu. I dobrze się stało dla Amerykanów, że nie poszli w tą stronę.
<clears throat> Wybaczcie za <clears throat> cięcie, ale <clears throat> musiałem nos przedmuchać. Coś mi ostatnio bierze, powiem wam. Jakieś przeziębienie mnie złapało czy coś. No słuchajcie, same czołgi okej, jako w grze jeszcze okej, no ale w rzeczywistości nie miałyby one racji bytu. Ba, powiem więcej, nawet T110E5 zdecydowanie bardziej jest, że tak powiem, jakby to określić, taki bardziej realny, o tak bym to określił, bardziej, jest to zdecydowanie bardziej realny pojazd niż jakikolwiek inny, moi drodzy. No, niż te czołgi Joch. Szczerze, no tak jak powiedziałem, może kiedyś tam, jak będę się kurde nudził, to może zrobię. No ale poza tym to, no nie. No absolutnie nie. Moi drodzy, to by było na tyle w tym materiale. Dzięki serdeczne za uwagę. Dajcie znać, co sądzicie o tych nowych czołgach. I tyle. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się. Pa, pa.